Jagoda Kret i Michał Grobelny na naszej scenie za chwilę wystąpią dla Państwa na wielki finał Pytania na śniadanie, ale my chcemy oddać głos Arkowi Kusowskiemu. Witaj.
A, dzień dobry, witam.
Niezwykły koncert przed nami. Co to będzie?
No, jutro o godzinie dwudziestej w Teatrze Kapitol y, piosenki Anny Jantar w nowych aranżacjach. Dzisiaj usłyszymy przedsmak tego, co moi koledzy zaprezentują.
Mhm. To są twoi koledzy i uczestnicy The Voice of Poland dwójkowego programu.
Y, tak, oczywiście jutro wystąpią wszyscy uczestnicy z czterech edycji. Znaczy nie wszyscy, czterech, ale ci najlepsi, tak, ci najlepsi będą śpiewać.
Czterech, to jest dwa, no nie wszyscy, ale nie, to nie jest tylko i wyłącznie ostatnia edycja, ale zbierasz? A proszę.
Koncert pamięci Anny Jantar, o tym powiedziałeś.
Tak, o godzinie dwudziestej w Teatrze Kapitol. No, duże zainteresowanie budzi na mieście, więc bilety wszystkie wyprzedane, zostały tylko wyjściówki, tak.
Żartujesz.
Także dzisiaj chyba nawet u was będzie można dwie zdobyć.
No dobrze. Y, tak, oczywiście, że tak.
Tak się umawiamy.
Czekamy i oddajemy już głos tym, którzy teraz dla Państwa specjalnie zaśpiewają. Co to będzie?
Tylko mnie poproś do tańca.
Do zobaczenia.
Tylko mnie poproś do tańca.
Miłego dnia życzymy.
Zamieniamy się w słuch. Spokojnego dnia, do zobaczenia.
Widzenia. Okej.
Ty, co za nic garść marzeń mych masz, za nic masz. Tak krótko trwa życie moje.
Ty, co dni w rok nie zliczasz, czy wiesz, czy ty wiesz, co to jest strach? U schyłku dnia ty nie chodzisz spać, a ja się boję.
Coraz bliżej kroki słyszę. Jedną chwilkę jeszcze tylko. Tylko mnie poproś do tańca, ja na nic więcej nie liczę. Od krańca świata do krańca, od piekła do nieba bram,
Tylko mnie poproś do tańca, jakbyś mnie kochał nad życie. Ja ci z nadziei różańca odpust dam. Tylko mnie poproś do tańca, dopóki młoda godzina. Pożółknie zegara tarcza, zanim nadejdzie mój czas. Tylko mnie poproś do tańca,
w którym się życie zaczyna.
ta płyta chociaż już zdarta jest.